Cześć, witajcie! Na tym filmie pokażę, jak jest zbudowana kosa spalinowa Stihl FS 56. Konkretnie chodzi mi tu o silnik, gdyż będę go rozbierał, ponieważ wymaga wymiany tłoka z pierścieniami i cylindrem. To są elementy, które były w tej kosie, ona już jest w tym momencie po naprawie. Pokażę na tym filmie, jak te elementy wymienić, jak się do nich dostać, jak zdjąć łożyska z wału, uszczelniacze, których wymiana również była tutaj konieczna, jak odkręcić sprzęgło, takie drobne rzeczy. Kosa ta nie pracowała wcale dużo, jest z 2016 roku, ale przy zmianie właściciela nie został poinformowany, że trzeba tu stosować mieszankę paliwową, czyli paliwo z dodatkiem oleju. Poleciała ona na czystej benzynie, popracowała tylko bardzo krótki czas, no i bardzo poważnie się zatarła. Zrobiłem to w sumie dość szczegółowo, nie jest to czynność łatwa, ale jeśli ktoś ma choć jakieś małe pojęcie o mechanice, powinien sobie sam tę naprawę ogarnąć. Także mam nadzieję, że ten poradnik pomoże. Zapraszam do oglądania. No dobrze, więc najpierw z ciekawości otworzę i zobaczę, co zawiera ten zestaw naprawczy. Jest jeszcze zaklejony. Tu mamy zapakowany cylinder, 4 nowe śruby. Tu jest zabezpieczony cylinder wraz z tłokiem. Dobra, tak to właśnie wygląda. Takie śmieszne zabezpieczenie chyba po to, żeby tłok nie wpadał głębiej. O, tak wygląda tłok. Niewielki, z jednym pierścieniem. Jak widzę, nie ma tu jednak uszczelki. Jest to wszystko niewielkie. Ale przypominam, płacimy za ten cały zestaw 178 zł, co jak na oryginalne części Stihl to jest naprawdę bardzo, bardzo okazyjna cena. Zazwyczaj te części są dużo droższe. I można przystąpić do rozbiórki samej kosy. Zacznę od startera, który zajmuje dużą część samej kosy, więc już będzie bardzo dużo rzeczy na zewnątrz. Ja przyznaję, że wcześniej demontowałem już ten starter, żeby na pewno upewnić się, że kosa jest zatarta, no bo inaczej nie dostaniemy się do tłumika, więc nie będzie widać rys na cylindrze, które w silniku dwusuwowym bardzo fajnie widać. Trzy takie śruby i nasz starter zejdzie sobie tu teraz elegancko do tyłu. Tak jak widać, sam tłumik nawet nie jest mocno dokręcony, bo nie było takiej potrzeby. Następnie zdemontuję obudowę filtra powietrza wraz z filtrem powietrza. Tak wygląda filtr powietrza. Jest lekko zabrudzony, ale jakiejś tragedii nie ma. Podejrzewam, że tak mało godzin przepracował, że nie był nigdy wcześniej czyszczony. Po demontażu górnej osłony już fajnie wszystko jest widoczne, ale żeby ją zdemontować, trzeba troszkę się natrudzić. Trzeba z góry zdemontować pojedynczą śrubę i od spodu aż 6, dwie w tym miejscu, dwie tutaj oraz te dwie tu. To są wszystkie takie same śruby, więc nie da się ich pomylić. A znajdują one się odpowiednio tutaj, tutaj i tutaj. Teraz zdemontuję tą ostatnią śrubę, która nieco przytrzymuje nam sam właśnie kij od kosy. Teraz przy pomocy klucza 8 mm można odkręcić podstawę filtra powietrza. Za podstawą mamy jeszcze przewód, który należy zrzucić z króćca. Ok, cała podstawa nam teraz schodzi. No i jeszcze bardzo ważna rzecz, o której zapomniałem. Należy również z kosy wylać lub odessać paliwo, najlepiej przed całą pracą. Ja to zauważyłem przed demontażem gaźnika.
No tak jak widać, paliwo wygląda na takie żółte, więc w kolorze benzyny bez żadnych dodatków, chociaż dodatki do oleju potrafią mieć najróżniejsze zabarwienie i czasem zabarwiają na tyle słabo lub wcale, że to jeszcze nie oznacza, że jest to czyste paliwo. Teraz z gaźnika należy zrzucić linkę, najlepiej do końca wdusić przepustnicę i w tym miejscu ją przełożyć. Dodatkowo na dole zrzucamy przewód od paliwa. Zielony przewód w dolnej części zasila gaźnik w paliwo, więc jest w zbiorniku zakończony filtrem, a ten czarny przewód to przewód powrotny. Po zdemontowaniu tych elementów można zsunąć bezpiecznie gaźnik. Gaźnik jest firmy Zama, więc należącej marki do koncernu Stihl. Tu mamy jeszcze pozostawione dwie śruby od regulacji. No w sumie gaźnika nie ma sensu regenerować. Myślę, że przy tak małym przebiegu nie ma takiej potrzeby. No chyba że po samej naprawie będą jakieś nieprawidłowości, to wtedy się nim zajmę, a na razie, żeby nie robić większych kosztów, pozostawię ten gaźnik bez naprawy. Na tym etapie są takie dwie metody rozbiórki. Albo demontujemy te przewody oraz linkę gazu, która mieści się w tym miejscu. To wszystko z tego gąszczu tu tuneli wyciągamy i wraz z kijem i tym całym panelem, który steruje nam kosą, odrzucamy na bok. Albo możemy tylko te elementy zdemontować, więc tylko te dwa przewody, sama linka gazu, wężyki nie są już połączone z silnikiem i od spodu delikatnie odkręcić śruby od całej kosy, więc te cztery główne znajdujące się w tym miejscu. I nie będziemy oddzielać tego kija, potocznie mówiąc, od zbiornika, sobie to wszystko pozostanie i ja z pełną skutecznością właśnie wykorzystam tę drugą opcję, więc po prostu odkręcę teraz od dołu cały silnik. Tak jak widać, tu są widoczne te cztery śruby na klucz Torx T27, więc teraz je tu odkręcę. Po wykręceniu czterech tych śrub, nie pomylcie się, bo są nieco inne w porównaniu do tych śrub z osłony, można już zdemontować cały silnik do góry, tak jak mówiłem, nic go nie trzyma. Delikatnie go tu teraz wyciągniemy. O, i mamy cały silnik na zewnątrz. Zobaczcie sobie jeszcze, jak w dolnej części poprowadzane są te przewody, w razie gdyby ktoś zdecydował się na demontaż, ale tak jak mówię, nie ma potrzeby tego stąd wyskubywać. Cóż, z takich ciekawszych rzeczy, mimo że jest to model już z taką większą kierownicą i prawdziwą przekładnią kątową, nadal sam napęd jest na takiej lince ruchomej, nie jest to sztywny pręt. No niby to rozwiązanie jest nieco delikatniejsze, ale prawdę mówiąc jest na tyle nieduża moc, że to się nie powinno rozrywać, no i raczej takich przypadków nie ma. Wadą jest to, że praktycznie nie ma tu systemu antywibracyjnego. Ta jedna śruba wkręcana od spodu tylko nam stabilizuje tu ten pręt w odpowiednim miejscu, no i tak jak widać to gniazdo, mimo naprawdę niewielkiego przebiegu, jest dość mocno już wyrobione i po skręceniu pokażę, że już taki lekki luz na boki, jak skręcamy kierownicą, występuje. Jeśli chodzi o sam silnik, no tłumik jest już praktycznie odkręcony, no tak jak widać oszczędza się mocno na masie. Kiedyś mimo wszystko w Stihlu to były Zapadki wykonane z aluminium czy też stali. Teraz aktualnie to też jest w tych mniejszych modelach plastik. Tu mamy też w tworzywach kolektor ssący. No jest to bardzo nieduża kosa, bardzo nieduży silnik. Będzie trzeba tu jeszcze zdemontować koło magnesowe, bo będziemy też wymieniać uszczelniacze. Inaczej w sumie się nie da, no bo silnik, tak jak widać, jest skręcony jednymi śrubami aż od dolnej części po sam cylinder, więc to wszystko łącznie z wałem nam wychodzi. Kolektor ssący przechodzi do nowego cylindra, więc demontuję ten element. Po wszystkim należy go po prostu zsunąć. Jest zamocowany na trzech takich śrubach. Jedna z nich ma takie złącze do przewodu masowego, które znajduje się w tym miejscu. Tu podczepialiśmy ten jeden z przewodów. Teraz można zdemontować cewkę zapłonową, również ten sam klucz Torx T27. Te śruby są wraz z podkładkami, pamiętajmy o nich przy montażu. Oraz sama cewka zapłonowa ma w tylnej części taki element z tworzywa, taki dystans. Również należy go tu umieszczać podczas montażu cewki zapłonowej. Teraz przyszła pora na tłumik, który demontowałem już wcześniej. Tłumik ma tylko taką uszczelkę, która najczęściej się tutaj przyklei. No i jak już widać, przez kanał wydechowy tłok jest bardzo mocno porysowany do tego stopnia, że na chwilę obecną prawie nie ma możliwości jego obrócenia. O, teraz bardzo delikatnie się poruszył. Cały tłok pokażę już po demontażu pod lepszym światłem. Kosz sprzęgłowy odkręca się w bardzo ciekawy sposób. Wewnątrz jest ukryta śruba, tym razem na klucz Torx T20, więc wkładamy klucz do środka. Musi być dość cienki, aby nam się zmieścił. Mimo że jest to śruba od kosza sprzęgłowego, jest tu normalnie prawy gwint, więc odkręcamy, tak jak widać, tę śrubę w lewo. Ona sobie zawsze tu zostaje, nie ma możliwości jej wyjęcia, ona tu już zostaje na wieki wieków. Amen. Największym wyzwaniem w takiej kosie jest demontaż samego sprzęgła. Nie tylko bardzo ciężko je odkręcić, bo no nie za bardzo da się zakupić klucz do demontażu takiego sprzęgła, raczej mają go tylko serwisy, ale no jest ten plus, że jest ono dość widoczne na zewnątrz. No i co prawda można tu zrobić jakiś uchwyt lub próbować je całe, czy w imadle, czy żabą. No jest to troszkę ryzykowne, bo te elementy są bardzo kruche. Można je złapać i spróbować odkręcić. Oczywiście w lewo, tu zawsze Stihl opisuje, w którym kierunku należy odkręcić sprzęgło, słowem off. Także można w ten sposób spróbować. No, ja dość fartownie skorzystam tu z klucza do odkręcania tarcz w szlifierce kątowej. Jeszcze fajnie ten uchwyt pasuje, bo pasuje na te elementy w tym miejscu, na te wcięcia, więc łapię za sam środek, a nie za te delikatniejsze elementy zewnętrzne. No i też wiele osób mówi, żeby nie przytrzymywać za koło magnesowe, bo w Stihlach jest zintegrowany klin i może on się zerwać przy odkręcaniu, jeśli będziemy za nie trzymać. Raczej to się nie dzieje, też nie ma za dużego ryzyka, no ale koło magnesowe jest dość drogie, więc aby tego uniknąć, należy albo stosować blokady pod świecę zapłonową. Ja osobiście z nich nie korzystam od momentu, w którym w MS-180 w pilarce zrobiłem Dziurę w tłoku, ale ponieważ tu i tłok, i cylinder jest do wymiany, to ja wręcz po chamsku mogę sobie włożyć w układ wydechowy śrubokręt, bo to i tak jest wszystko do wyrzucenia i w ten sposób zblokować sam wał, żeby się nie obracał. No i spróbuję teraz, umieszczę tu ten klucz do końca, zaprę się nawet o cylinder i spróbuję to sprzęgło odkręcić. W sumie nie poszło tak mocno, one nie będą mocno trzymać te sprzęgła, no bo to nie jest jakiś mocny produkt, więc zwykła blokada. Taki klucz do ściągania tarczy ze szlifierki kątowej i się uda. No i już nic nam naszego koła magnesowego nie przytrzymuje. Można teraz bardzo delikatnie za nie przytrzymać i plastikowym młotkiem delikatnie tu uderzyć. Nie powinno jakoś mocno się trzymać. Jeśli nie chce się poddać, nie chce puścić, jak w tym przypadku, to no przecinakiem troszkę brutalnie to wygląda. Bliżej wewnętrznej krawędzi opieramy tam o koło magnesowe przecinak i bardzo delikatnie uderzamy. To chodzi tylko, żeby je delikatnie tak zerwać. No i dobra, poszło. Klin jest cały, tak jak mówię, ten stożek jest tu bardzo nieduży, więc nie trzyma się ono jakoś specjalnie mocno. Na koniec został ten kielich z zapadkami, za który łapią elementy startera, za który uruchamiany jest silnik. Jego również odkręcamy w lewo kluczem 14 mm. Też jakoś mocno nie trzyma, fajnie to schodzi kluczem udarowym i uczulaliście mnie na filmach, żeby najpierw demontować koło magnesowe, bo podczas odkręcania tego elementu jako pierwszego można uszkodzić klin w kole magnesowym. Ja się co prawda w wieloletniej karierze nigdy z tym nie spotkałem, no ale w sumie nic nie szkodzi, by właśnie robić to tak jak teraz, czyli w sposób prawidłowy. Pozostały cztery ostatnie śruby w dolnej części silnika, zresztą te śruby dostaliśmy nowe, odkręcamy je i mamy kompletnie już cały silnik rozłożony na części. Wszystkie trzymały dobrze, no bo ten silnik jakoś dużo nie popracował, nie rozkręcił się. Także demontujemy. Teraz po odkręceniu można zsunąć sam cylinder. Zejdzie on w tym momencie dość ciężko. O, już mi właśnie jako pierwszy zszedł ten dolny element. Demontować to jest dość ciężko, troszkę to trzyma, więc tak naprawdę sobie kosmetycznie, o, to z tej strony podważę i z przeciwnej również. I ściągamy to wszystko do góry. Tłok jest zatarty, więc stanowi dość duży opór w tej kosie, dlatego to wszystko idzie dość ciężko, ale pomalutku i zeszło. O, mamy wszystko na zewnątrz. No i cóż, tłok jest brutalnie zatarty, tak jak widać nie ma absolutnie żadnej możliwości, by go tu uratować. Charakterystycznie dlatego, że silnik przejechał się na czystej mieszance, porysowany jest on tak naprawdę dookoła, więc również od tej strony. Zobaczcie również przy lepszym świetle, jak to wygląda, no bo na warsztacie niestety troszkę słabe mam to światło. Tak wygląda cylinder od strony wydechowej, również no nie ma najmniejszych szans, Na jego uratowanie. Tak wygląda od strony ssącej. No i w dolnej części silnika widać troszeczkę opiłków, które powstały na skutek tego zatarcia. Póki tłok jest zamontowany, tego fragmentu bloku nie zdemontujemy. I jeszcze taka ważna wiadomość, bo wiele osób no pewnie zostawiłoby te stare uszczelniacze lub nawet próbowaliby nie rozszczelnić tej dolnej części, więc to wszystko jakoś bez ruszania tego złożyć, ale no uważam, że nie ma to sensu. Jest duże ryzyko, że ta część nam się tu rozszczelni podczas wymiany samego cylindra i sprzęt będzie pracował niepoprawnie. No a dodatkowo no niestety uszczelniacze w Stihlach są bardzo słabe, dość szybko się psują, więc no taki montaż i demontaż to aż grzech, żeby ich nie wymienić. Jest to mimo wszystko, mimo tego, że jest to mały model, trochę pracy, więc ja również te uszczelniacze wymienię tu na nowe. Fajnie trzymają po tym czasie, widać, że jeszcze nie puszczały, no ale to wiadomo, to wszystko to takie badanie na oko, nie ma sensu tego robić, zwłaszcza że to wszystko będzie zgniecione jeszcze raz przez ten cały skręcony blok z cylindrem, więc na pewno istnieje ryzyko, że to wszystko już nie będzie trzymać tak dobrze. No więc plan jest taki, trzeba zdemontować zabezpieczenie z tłoka, trzeba go wyjąć, żeby zdjąć ten kawałek bloku. No i niestety trzeba również wymieniać łożyska wału, ponieważ posłuchajcie sami. No jest to taki bardzo niepokojący dźwięk, one przejechały się troszkę na sucho. Czuję wręcz, że przy obracaniu one już tak delikatnie nie pracują płynnie, dostały troszeczkę strzału, troszkę tego zmielonego aluminium, co prawda, bo aluminium, ale jednak negatywnie na nie wpłynęło, to też nie są jakieś tam porządne łożyska, dlatego na zakupach kupiłem po dwie dyszki SKF-y C3, do tego wału trzeba zrzucić te łożyska. Kupiłem również uszczelniacze za jakieś 33 zł za komplet, oryginały. Mam też oryginalną uszczelkę za złotych 8 i oryginalny filterek za chyba 7 zł. Tutaj na bieżąco zaraz pokażę jeszcze te ceny, więc rzeczy pozostałe również kosztują grosze. Zacznę właśnie od demontażu tłoka. Tłok jest zdemontowany, można teraz zrzucić drugi uszczelniacz oraz łożyska. Łożyska ściągamy przy pomocy ściągacza. Ja akurat mam taki <laughs> bardzo duży, specjalnie zmodyfikowany, bo już kilka razy zajechałem je w tym miejscu, więc mi pozostawały te łapki, które sobie zmodyfikowałem. No bo w różnych wałach różnie to schodzi. Wał do łożysk można kupić za 20-30 zł na Allegro do takiej mniejszej kosy, ale gdzieś tam w przypadku większych wałów to często mi się to wszystko wyginało. Mamy założony taki ściągacz, no i ściągamy. Dokładnie to samo robię teraz z przeciwnej strony. Koszyczki są co prawda całe, ale widać po nich, że są takie lekko przegrzane, więc no troszeczkę cierpiały na sam koniec. No i dźwięk jest naprawdę Mega niepokojący, zwłaszcza w przypadku tego, więc no niestety złom. Nowe łożyska SKF są tańsze niż oryginał i często też tańsze, ale trzeba z nich zdemontować te osłony, które tylko by nam przeszkadzały w przypadku zastosowania w pilarce, która smaruje się z mieszanki paliwowo-olejowej. W sumie no, dobrze jest też wypłukać delikatnie ten smar, żeby, no bo on tutaj nie będzie potrzebny, żeby nam nie narozrabiał wewnątrz silnika. Jeżeli chodzi o łożysko główne korbowodu, na pewno również nieco ucierpiało, ale widzę tak poobracając je, no, że jakiegoś tam dramatu nie ma. Powinno dostać troszeczkę mieszanki, dostanie też troszkę oleju na pierwszy start i będzie wszystko ok. Luzu tu żadnego nie ma, więc no, wał musi ocaleć. Nie jest to też element taki tani, więc fajnie, żeby chociaż to zostało z tego silnika. No jeśli chodzi o łożyska, jeśli dobierzemy jakieś inne łożyska, czasem się uda, że one fajnie lekko tu wskoczą, no ale niestety najczęściej tak jak jest w tym przypadku, no chociaż tak delikatnie spróbuję mocniej. No kurczę, nie ma jakiegoś dużego oporu, ale jednak jest. Tak samo będzie na pewno z drugiej strony. No i wyjście jest takie, albo delikatnie założyć jakąś tuleję. Ci, co nie mają takich wymiarowych tulei, często nakładają jakieś nasadki i można delikatnie spróbować to łożysko wbić, ale trzeba to robić naprawdę delikatnie, ponieważ ten wał w tym miejscu może się tu schodzić. Można go po prostu skrzywić, zniszczyć, więc trzeba to robić bardzo z głową lub najlepiej jest te łożyska podgrzać. Nie wolno też absolutnie wkręcać tego wału jakoś tu w imadło, bo tu pracuje uszczelniacz, musi być ta powierzchnia nieuszkodzona, więc też nie wkręcajcie tu na chama w imadło, nie uderzajcie młotkiem, bo nie tylko można go zgiąć, ale też podrapiecie tymi łapkami od imadła właśnie wał w tym miejscu. No i dobra, łożyska grzałem przez 5 minut w temperaturze 200 stopni. Szybko zobaczmy teraz, jak one tutaj wejdą. Ok, mamy to. W tym czasie, jak wał sobie ostygnie z tymi łożyskami, ja oczyszczę dokładnie te elementy. No, szczotka druciana, troszkę benzyny, jakoś tam nie trzeba będzie się z tym dużo posiłkować, oczyszczenie tej starej uszczelki i to wszystko trzeba przygotować do złożenia. Na szczęście cylinder jest nowy, więc czyścić go nie trzeba. No dobrze, zatem pora już na czysty montaż tego wszystkiego. Zaczniemy od założenia tłoka wraz ze sworzniem na korbowód. Tak, jeszcze odnośnie łożysk, jeśli mamy łożyska z plastikową koronką, to pamiętajmy, żeby ich nie grzać. I troszkę skuteczniejsze jest grzanie w piekarniku, no ponieważ lepiej ta temperatura będzie przyjmowana, bo z opalarki to tak wiadomo, nie do końca równo jesteśmy w stanie je ogrzać, te łożyska. Wiele osób też wkłada wał do zamrażarki, by obniżyć jego temperaturę, by jeszcze chętniej te łożyska wskoczyły, więc metod jest dużo, no tak jak widać jest to mimo wszystko bardzo pracochłonne. No więc tak, tłok ma odpowiednią strzałkę, bo nie jest on oczywiście dwustronny, jest ważne to, jak go założymy. Strzałka jest od strony wydechowej, Tu mieliśmy koło magnesowe, tu była montowana cewka, tłumik jest z lewej strony, więc ta strzałka musi być właśnie tak, więc tak zakładamy tłok, ale przed tym dosłownie kropelkę oleju damy wewnątrz na łożysko, może jeszcze jedną. I choć niestety będzie nam przy dalszej pracy troszkę przeszkadzał, nie mamy wyjścia, musimy nałożyć ten element. Na razie obojętnie w jakim miejscu on będzie, nie ma to większego znaczenia, gdyż się swobodnie obraca. Teraz nasuwamy to wszystko na wał. O, fajnie, sworzeń nam już to chwycił. Dobrze, tutaj mamy koło magnesowe, tłumik z lewej strony, strzałka, wszystko pasuje i teraz należy ten tłok zabezpieczyć. Sworzeń musi być wsunięty do samego końca, zabezpieczenie jest tylko teraz z jednej strony, z tej, z której wsuwamy sworzeń. Tak teraz nowe tłoki się robi, bo dwa zabezpieczenia w sumie były niepotrzebne.
I zabezpieczenie też oczywiście do samego końca musi nam dotrzeć.
Teraz można założyć uszczelniacze. Tak jak mówiłem, ja zdecydowałem się na oryginał Stihla. Występują też bardzo popularnie wszelkiego rodzaju zamienniki. Od strony koła magnesowego mamy taki fajny stożek, że w sumie uszczelniacz delikatnie tak go wkręcając wskoczy nam bardzo chętnie sam. To teraz lekko cofnę ten wał, bo on już tak na łożyskach tu się fajnie umiejscowił. Dobra, to też będziemy lekko przesmarowywać silikonem, więc starajcie się mieć dłonie czy też rękawiczki czyste, żeby tego za mocno nie natłuścić, żeby nam się później masa uszczelniająca nie odparzała. No i tu jest taka ostrzejsza krawędź, można sobie delikatnie ułatwić sprawę, nawinąć na końcówce taśmę izolacyjną lub, no jeśli mamy wczucie, ja tak zawsze robię, nigdy mi się tam żaden uszczelniacz nie uszkadza, tak lekko pod kątem i też tak go wkręcając, bardzo delikatnie dociskając, wrzucić tutaj na ten wał. Okej. Nic się tu nie podwinęło. Wszystko jest w porządku, też ten uszczelniacz sobie tu prawidłowo siedzi. W następnej kolejności zakładamy uszczelkę. Ona ma te wycięcia tak pod kątem, więc odwrotnie nie da się jej założyć, no bo nie będzie nam pasować do samego tej podstawy wału, więc zakładamy ją w ten sposób. Musi się bardzo fajnie zgrywać. O tak właśnie z tymi wycięciami. I teraz można nałożyć cylinder. Przed nałożeniem cylinder też w środku delikatnie przesmaruję olejem na pierwszy taki łagodniejszy start. Troszkę to wszystko rozprowadzę paluchem, bo to najlepiej, najpewniej. I teraz tu, gdzie strzałka w dół, to nie tą stroną, tylko tu, gdzie montujemy tłumik, ustawiamy pierścień na zamku, więc w tym miejscu nasuwamy cylinder. Cylinder jest troszkę słabo podcięty, więc w sumie można się delikatnie posiłkować małym płaskim śrubokrętem i delikatnie ten pierścień docisnąć lub użyć specjalnych uchwytów do pierścieni, takich ścisków.
Dobra, wszystko fajnie weszło. Dobrze, teraz ustawiamy mniej więcej uszczelkę i to wszystko o tak do samego końca równo musi nam się zejść. I teraz sobie to obracamy i właśnie w tym momencie będziemy to wszystko smarować dirko. Podstawa wału musi być przymocowana odpowiednią stroną, więc nie można jej sobie obrócić. Stihl troszkę to zabezpieczył w ten sposób, że jest tu taki wystający fragment aluminium takiego odlewu, więc odwrotnie się tego założyć nie da po prostu. Więc ta część musi być z tej strony, gdzie są już takie dwa widoczne gwinty w tej podstawie, to tu ten wystający element to trzecie miejsce mocowania startera, tu taki trójkąt. I tak jak widać, wtedy nam tu ta część przechodzi, da się zamocować, no bo z drugiej strony nie byłoby takiej możliwości. Z przeciwnej strony tu nic nie jest mocowane, tylko cewka zapłonowa, więc tu nie ma w tych miejscach żadnych gwintów, ale zanim to założę, to to wszystko należy przesmarować. Dirko naniesione, tak jak widać też troszkę popaprane paluchem, bo już dawno zaschła mi cała końcówka. Ja jeszcze bardzo cienką warstwę daję w miejscu uszczelniaczy, tak żeby mimo wszystko dodatkowo się nieco skleiły, a na drugim elemencie nie smaruję już, bo byłoby za dużo tej masy, ale tu na łączeniach uszczelniaczy z cylindrem troszkę przesmarowuję we wszystkich tych czterech kątach, żeby tam na pewno jakieś powietrze się nie dostawało lewe. I bardzo ważna rzecz, uszczelniacze nie mogą być dopchnięte na maksa do samych łożysk, muszą być tak jak teraz, zresztą jest tak w cylindrze zrobiony taki wystający aluminiowy odlew, żeby nie były te uszczelniacze, muszą być tak jakby ustawione, jak widzicie, na równo z końcem cylindra. One wtedy tu tak fajnie się nam cały silnik schodzi. No i cóż, myślę, że nie ma co więcej o tym opowiadać. Nakładamy teraz tą część. O, fajnie tu sobie siądzie. Wstępnie ją dociśniemy. No i wkładamy nowe śruby, które dostaliśmy do całego zestawu i możemy ten silnik delikatnie skręcać. Nie stosuję tutaj kleju, ponieważ nowy cylinder nie ma w sobie gwintu. Tu nie ma żadnego gwintu. No jeszcze pokażę, jakbyście nie chcieli w to uwierzyć. Coś tam widać, że nie jest to element nagwintowany, ponieważ to są takie wkręty samogwintujące, więc wkręcają się z takim dość sporym oporem, no bo właśnie najpierw musi się utworzyć gwint, więc też nie ma możliwości, żeby się jakoś tam wykręcały z tego powodu. Na pierwszy raz trzymają się bardzo fajnie. Silnik mamy złożony, troszkę tej masy wszędzie powychodziło, ale to jest normalne. Tak jak widać, uszczelniacze bardzo, bardzo minimalnie wystają, jednakowo z dwóch stron. Zwróćcie zawsze uwagę, czy są umiejscowione równo, czy gdzieś on nie stoi pod kątem, bo jak coś to od razu widać. No ale silnik wygląda na skręcony poprawnie. Teraz poczekam, aż to wszystko wyschnie, no i zmontuję to już wszystko do końca.
Przykręcając cewkę zapłonową też będzie nieco trudniej, bo pamiętajmy o tym, że również w tym miejscu cylinder nie jest nagwintowany, również gwint wytworzą sobie dopiero śruby. Cewkę ustawiam na przerwę 0,2 mm. Ponieważ te śruby były wcześniej używane do skręcenia silnika całego wraz z dolną obudową kosy, no to je już smaruję na klej, żeby trzymały lepiej, no bo już były wykorzystane ponownie, więc wcześniej odtłuszczamy klej do śrub i można ten silnik przykręcać. Zarówno uszczelki pod gaźnikiem, jak i pod kolektorem ssącym wyglądają w porządku, więc można je śmiało wykorzystać raz jeszcze. Nie widzę również potrzeby, by doszczelniać je jakimś tam silikonem, więc wszystko to użyję ponownie, w razie co to ten element też jest dość łatwo wymienić. Cylinder w tym miejscu również nie posiadał wcześniej gwintu, więc te śruby też z takim lekkim oporem będą nam się wkręcać. Wiadomo, jeśli ktoś uważa, że to niepotrzebna oszczędność, śmiało może sobie takie uszczelki dokupić nowe w wykonywaniu remontu w swoim egzemplarzu kosy. Tak samo tłumik, uszczelka, chociaż przybrudzona, nie jest wydmuchana i też można zastosować ją podobnie. I tak samo jak w przypadku innych przykręcanych podzespołów, również nie ma jeszcze wytworzonych gwintów w cylindrze, więc sam tłumik też będzie wkręcał się z lekkim oporem. Na tym etapie można już składać tą górną osłonę, a jeszcze z tyłu zostało podczepić to odpowietrzenie od zbiornika pod ten króciec. Tak jak widać, ja tych elementów jakoś mocno nie doczyszczałem, więc to wszystko jest takie troszkę zabrudzone. No stwierdziłem, że nie ma tu jakiegoś mocnego bałaganu, to wszystko według uznania, nie jest jakiś tam mocno przeszkadzający brud. No w sumie też by mi to jakoś dużo czasu nie zajęło, więc może to troszeczkę fuszerka, ale no mówię, no nie ma tu jakiegoś tam dramatu, to się do środka silnika też nie przedostanie, więc najważniejsze, że sam tutaj ten element podczas montażu był czysty. To i tak jest bardzo czasochłonny proces, ale jak widzicie, można jeszcze więcej takich elementów wykonać i jeszcze taki proceder się wydłuża, więc wszystko jak tam uważacie, to sobie możecie dodatkowe jakieś czynności dołożyć. Dobra, zakładamy teraz to Troszkę to niedoczyszczone, ale za to kupiłem nowy filterek.
I lecimy dalej.
Kosztuje niecałe 7 zł, to naprawdę jak na dzisiejsze czasy rewelacja, więc nie ma co dziadować. I to oczywiście mówię o oryginale. Oraz kupiłem świecę zapłonową, ona z tego co pamiętam około 16 zł. Tak właśnie ta świeca wygląda. Też się tu teraz wkręcę. No i cóż, tak naprawdę jeszcze tylko właśnie ta obudowa filtra powietrza, osłona wraz z starterem z tyłu, no i kosa jest gotowa. Pozostawię jeszcze ten klej do śrub z tym silikonem, żeby sobie dobrze dosechł i jutro zrobię próbę. No więc sprzęt został złożony, zbiornik jest uzupełniony mieszanką 1 do 40, troszkę gęstszą, ponieważ jeszcze jakieś resztki tej czystej benzyny mogą być w układzie. Ja dokładnie przepompowałem cały układ, żeby gdzieś w tych wężykach znajdujące się resztki czystej benzyny wymieszały się z tym paliwem ze zbiornika. Tak naprawdę sprzęt odpaliłem już wcześniej, więc wiem, że pracuje dobrze, mimo tego, że nie wykonałem żadnej korekcji gaźnika. No zresztą zobaczcie sami, włączamy ssanie. Sprzęt jest jeszcze nierozgrzany, przez to do końca nie pracuje poprawnie. Jak się zagrzeje, to zobaczcie sami, to wszystko wygląda znacznie lepiej. Ale mimo wszystko lekko trzeba podbić obroty jałowe i lekko chyba zmniejszyć dawkę paliwa, bo troszeczkę jednak nie osiąga tak płynnie pełnych obrotów. Niska cena cylindra i tłoka wpłynęła na to, że całą kosę udało się dość tanio naprawić, mimo że wymagała jeszcze wymiany łożysk oraz uszczelniaczy. Myślę, że zamknęliśmy się w trzech stówkach, ale policzę to jeszcze i będą te wyliczenia widoczne teraz na ekranie. Co ważne, kosą można normalnie pracować, nie trzeba jej jakoś tam specjalnie teraz docierać. Wiadomo, nie forsować zaraz na dwumetrowej trawie, do czego ten sprzęt i tak według zapewnień producenta się nie nadaje, tylko tam z początku troszeczkę delikatniej, może jakąś drobną przerwę zrobić, więc nie kosić 5 zbiorników na raz. No i cóż, ta kosa pozostanie w rodzinie, więc w razie gdyby wystąpiły jakieś usterki, to będę o nich wiedział i będę informował na swoich filmach. Z pewnością pojawi lub pojawiła się też pełna recenzja tego modelu. Jak go mam, to stwierdziłem również, że zrecenzuję go pod kątem wyposażenia i tego, czy warto w ogóle zdecydować się na jego zakup. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy podobała się ta naprawa, co powinienem zrobić inaczej, co powinienem poprawić, no i ogólnie, czy udało mi się pomóc, czy woleliście jednak zdać się na autoryzowany serwis. Dzięki bardzo za poświęcony czas. Na razie, cześć!